Witajcie w kolejnym odcinku, szóstym, z gry Crusader Kings dwa. Tak, tak, tak. To już kolejny odcinek. Ktoś się pytał, zaraz na początku przeanalizuję sobie, bo nie ma, staram się przeanalizować. Komentarze, tak, ktoś się pytał, odcinki nie, dziesięciominutowy nie, postaram się ciągle jednak robić dwudziestominutowy, tamten był jeden specjalny taki tylko odcinek. To pierwsze jest, było pytanie. Mm, drugie. To nie było bardziej pytanie, to była propozycja, żeby się skupić i y, troszeczkę porozwijać przez dwa najbliższe odcinki swoje terytorium i poczekać, aż się to przemieni religijnie. To jest dobry pomysł, jednak to może, mogą być bardzo nudne odcinki. I ja się tego boję, że to będą bardzo nudne odcinki. Mm, dlatego zobaczymy jeszcze, jak to będzie dokładnie, bo nie chcę was zanudzić po prostu, prawda? Typowo, po prostu nie chcę, żebyście umarli przez to. No ale dobra, jeszcze ruszamy powoli, ale jeszcze jedna była sprawa, mianowicie, abym zawarł sojusz z jednym z tych państw, jakichś tutaj południowych, że tak powiem. Tak, to jest pomysł dobry i na, na pewno go zrealizuję, tylko że nie teraz. Zrealizuję go, jak umrze mi ten książę. I będzie następny następca tronu. Wtedy go zrealizuję i ożenię się z jakąś może tutejszą dziołchą, że tak powiem. Ym. A sam mogę? A mogę teraz. Czy on się zgodzi? No dobra, i teraz mamy chyba sojusz z nimi. Tak, mamy z nimi sojusz, więc potem najwyżej zamienimy i jeszcze raz tamten się ożeni z nią. A ten już nas wzywa gdzieś. No dobra, zgodzimy się. A, genuańska, genueńska jakaś wojna. Embargo. No, embargo to nie jest jakaś ważna wojna. I to mnie zbytnio nie dotyczy. W tym czasie ci mają dość spory problem, bo ich Katalonia naje... Znowu mam się walnąć, tak? Bo chyba to powinienem zrobić. Nie Katalonia, Kastylia. Oczywiście chodzi o Kastylię. Yy... W tym czasie zastanawiam się, bo mam trochę wojska. A nie, dobra, nie, nie, nie. Miałem nie zdobywać. Miałem niczego nie zdobywać. Miałem się skupić na rozwoju własnego państwa. I to też robię. Niech zyska Temperate. To też robię.
Mhm. Liczę, bo on ma te incapable, inf, nie, infirma, infirma ma, więc liczę, że za niedługo on umrze. Bo mimo wszystko byłoby to bardzo przydatne dla mnie. Mm, druga sprawa, tutaj jest kato-, katolik, katolik. Mówiliście, że mam dużo katolików. Nie mam tak dużo, szczerze, nie mam tak dużo, bo mam... E, ten jest sunnicki. Tu jest jakieś miasto katolickie. I raczej nie mam zbyt dużo katolików. A tu jest katolik jakiś. Hmm. Tu jest jakiś katolik, a to jeszcze pewnie wynika z tego, że on zyskał... Że... Gdzie to jest? Że on... To ten? Nie, to ten. Że on jeszcze nie... On musi umrzeć po prostu i wtedy to zyska jeden z moich, powiem, że tak powiem. Tutaj też jest na pewno katolik, no ale to nic nie poradzę, bo mam tego. Bo trochę źle to przejąłem. Nie przyjąłem to w ten sposób taki conquestem, tylko... Nie, nie przy-, ja przyjąłem conquestem, nie przyjąłem przez Holy War'a tak zwanego. No, że tak powiem. No dobra. Mój... Czekam na śmierć mojego króla ciągle. Jest. Zmienili się na sunnicką. Sunnicyzm, ale coś tu nie... Nie wiem. A nie tu. O, no to dobrze, to bardzo dobry. Bardzo dobry mm, znak i bardzo dobry dla nas, bardzo dobra, ba-, bardzo dobra informacja dla nas, że się zmienili na wiarę y, sunnicką, bo no cóż, powoli, powoli będziemy musieli wszystkich tak przekonwertować, że tak powiem. Niech skończy tego plota, bo to nie, niedobre. Ten mnie nie lubi. Nic to mi nie da, że coś tutaj mogę... S, nie, to nic nie da. Ten mnie nie lubi. Jedyne co można byłoby zrobić, to go zabić. Yy, dobra, zgodził się tam ten. O. Ale tu widzę, coś się zmieniło. Auto invade. Aha, auto invade. O tu. A, takie buty. Ale to trochę... Trochę to mimo wszystko e, zabiera zabawę, ale jest ciekawe, bo mimo wszystko było to bardzo żmudne. Bardzo żmudne i bardzo trudne, kiedy... E, co? A gdzie jest ta wielka armia dwudziestotysięczna?
A tu pewnie płynie. Było to bardzo żmudne, kiedy siedziałem i tylko tam tych, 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 tych zapraszałem i zapraszałem i to było na pewno nudne też. Dlatego jest to dobre urozmaicenie i dobre, jakby to powiedzieć, a wygrali Almohadzi. Jest to bardzo fajne, według mnie bardzo fajne. Do mnie nowy bunt jakiś religijny. Ibadi. Do mnie jakoś jeszcze bezpośrednio nie dotarli e, ci. Jak oni mają? Boże, zapomniałem. Państwa republiki do mnie nie dotarły bezpośrednio, tak jak widać. Ale ten mnie nie lubi. U, nie lubi mnie trochę. Y. Nie dotarły do mnie, no myślę, że to nie jest zbyt dziwne. Po prostu yy, jeszcze, że tak powiem, trochę, yy, trochę daleko mają. Mm, tak jak widać zresztą, że... No co, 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 co się dzieje? Czemu on idzie tam? W ogóle czemu on się odłączył? I idziemy na niego. Dobra, najlepszych dowódców biorę. Chociaż najlepsi dowódcy nie są tacy dobrzy akurat. Mhm. Musimy to zniszczyć ich armię. A nie, nie muszę nawet gdzieś indziej iść. Musimy szybko zniszczyć ich armię, bo te wojny religijne, one się rozprzestrzeniają z tego co widzę i coraz więcej ludzi, coraz więcej oddziałów może do nich przystępować, co jest niedobre. Może powodować tylko eskalację tak zwaną konfliktu. Oczywiście tego chcemy uniknąć, bo... Mm, no, bo tego nie chcemy po prostu. No dobra, tych pokonaliśmy już, prawdopodobnie nie wstaną i będziemy mogli się zająć tymi wojskami. Oni idą gdzieś tu. Mhm. To idziemy tam. Za nimi dokładnie. Y o! A ci się w tym czasie zmienili. No to dobrze, bardzo dobrze, to mnie bardzo cieszy. I oni ruszają do Ewory. Dzięki te, to jest bardzo dobre, bardzo interesująca mnie informacja.
Bo mimo wszystko nie może być też żadnych herezji na moim terenie. O nie, ona jest w ciąży, niedobrze. Nie może być żadnych herezji, bo to też powoduje pewne... Mm, nawet jak to jest herezja typowo islamska, czy... Bo jestem islamistą, w tym islamistą ja się... Nie jestem islamistą, o nie. Nie jestem islamistą, jestem państwem islamskim, ale jest to, jak to powiedzieć, islamska religia, to jeżeli herezje jakieś islamskie wdzierają się, to też nie jest dobrze. No i tego możemy od razu zabić. No one will care. Ok, dlatego znowu możemy zrobić, postarać się zrobić plota, że tak powiem. Znowu zaprosić wszystkich. No zapraszaj. Zapraszaj. Czy nikt nie... Aha, okej, dobra, okej, rozumiem. No to możemy odwołać od razu plota. Dobra. Eee, bo nikt nie chce się zgodzić. Stracili tutaj dwa tereny, ale one były katolickie, więc nawet mnie nie układa, nie, nie satysfakcjonuje. Nie przejął, nie, nie starałbym się je przejąć, bo katolickie tereny mi są, nie są potrzebne w tym momencie, bo mam ich za dużo już. I bardziej potrzebowałbym właśnie jakiś tutaj tylnik, że tak powiem, terenów składających się z mm, większości y, ludności mm, sunnickiej. Bo to by mi pomogło. A katolicy, katolicy mi nie pomagają. I Kastylia, nie Katalonia. Oczywiście, że Kastylia. Moje błędy są dziwne, bo sam się im dziwię. Nie wiem czemu tak mówię jak Katalonia, nazywając Kastylię, bo to są troszeczkę oddzielne całkowicie tematy. Ale no, no dobra, no staram się poprawiać. Dobrze, że zauważyliście, dobrze, cieszę się, że mi się udaje czasami poprawić siebie samego. No, dobra. Do, dość dużo zarabiamy, powiem wam, że dziesięć to jest... dziesięć to jest dziesięć, jedenaście to jest dużo, dużo, to jest dużo jednak na, jak na tą grę. Chociaż może być więcej, najwięcej zarabiałem chyba pięćdziesiąt, ale to już w późniejszym etapie gry, kiedy byłem bardzo, bardzo dobrze rozwiniętym państwem. A jak widzicie, na razie nam tego do takiego bardzo dobrze rozwiniętego państwa jest daleko. Nie jesteśmy nawet jeszcze królestwem, jesteśmy zwyczajnym księstwem. No, no dlatego jeszcze troszeczkę nam brakuje. Nie mogę temu pomóc w żaden sposób. Leila, o, jaka nazwa. Leila. Możemy za to mu przeszkodzić. Nie, nie będę przeszkadzał. Chociaż co, o co oni walczą? O Walencję. Walencja to jest ile? To jest tyle. No dobra, no to potem, no nie wiem, zobaczymy. Ci walczą...
Z tymi? No ale przepraszam. Jaka Galicja? Gdzie, gdzie oni mają Galicję? Chodzi o królestwo? Nie. Nie wiem. Nie wiem. Ci mnie wzywają. Oczywiście odpowiem na tak. Bo yy, muszę, musimy się nawzajem, można powiedzieć, wspomagać. Yy, dlatego nie mam zamiaru. Yy, no ci też dostąpili chyba do wojny tej. Tak. Nie mam zamiaru mu nie pomóc. Chcę mu pomóc, bo wiem, że yy, dużo mogę zdziałać. Yy, using this... No nie, nie chcę tego. Nie chcę tracić jednak tych punktów. No dobra, zbiera się nasza armia. Tamci nie wiem, tamci nie wiem jaką dużo mają. Aha, to... No właśnie, coś mi tu nie grało. To on atakuje. Nie, no to nie, to ja nie pomagam. Nie. Mi to w ogóle nie jest na rękę pomagać w tym momencie. To jest całkowicie nie na rękę mi. Bo on... Nie, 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 przepraszam, ale nie zrobię tego. I będę raczej biernym obserwatorem w tej wojnie, bo jednak nie interesuje mnie y, pomoc temu państwu. Po prostu jak ja im pomogę i zdobędę tamte tereny, to będą oni, one kolidowały z moimi. Ale widzę, że oni sobie poradzą chyba. Nie, nie poradzą sobie, nie poradzą. Nie będę im pomagał, ale no widzę, że mają problemy. I tak, tamci. Że tamci... <laughs> Po raz pierwszy, po raz pierwszy jestem za katolikami, no cóż. No bo jednak porażka w tej wojnie Katal, Katal, Kastylii jest mi na rękę. Mimo wszystko... Oho, świetnie. Jestem, już, już jestem tak naprawdę przed, na skraju śmierci. I myślę, że śmierć nadejdzie bardzo szybko. I o to też bym chciał, tego bym chciał, bo w tym momencie on jest całkowicie nie w stanie do niczego, nic nie może robić. O, no i bardzo się cieszę z tego powodu. E, od razu biorę sobie za żonę... Nie wiem, czy ona jest na moim...
Moja pierwsza żona i jego jakaś córka. Ta córka jest już z powrotem. Czy da się z... Mm, po pierwsze... Nie, tej nie mogę usunąć. Tej, tą usunę sobie. Yy, i, nie, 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 nie. Tak, tak. Dobra. Czy mogę z tą się jeszcze raz ożenić mimo wszystko? Wszystko? E, nie mogę. Yy, to... Jeszcze tak, jakoś to musimy zrobić. Ta też nie ma męża. Czy z tą będę mógł się... Mogę. I to nam daje sojusz. Bardzo mnie to cieszy. Jest to bardzo dobra informacja dla mnie. No dobra, no dobra, już mnie wezwali, ale bardziej mi chodzi o to, że ja mam z nimi sojusz na wypadek, gdybym miał problemy ja, nie oni. To mnie bardziej cieszy i bardzo mnie to cieszy, bo mnie to cieszy. No cóż, dużo wam na pewno wytłumaczyłem wam bardzo dobrze, bardzo się cieszycie. <laughs> Nie no, oczywiście, żartuję. Chodzi mi o to, że w tym momencie mam dobre zaplecze, bo mam sojusz jako sojusznika tego, nie, Emira, tego mam sojusznika. To jest mój sojusznik, więc bardzo się cieszę. Wasale mogą się zrewoltować. Ten malutki. Mam za dużo terenów, to jest podstawowy mój problem. Yy, I na pewno, na pewno nie oddam, tak jak już mówiłem, nie oddam tych terenów ludziom. Yy, o, jaki dobry ten kart. Ten będzie dobrze nawracał, że tak powiem. Na pewno nie oddam to ludziom yy, z mojej rodziny, bo wiem, czym to się może, może się skończyć. A tego nie chcę, prawda? Tylko sobie tutaj zaproszę jakichś czterech ludzi, ludków, ludków tak zwanych, na mój, yy, na moje, jak to się nazywa, Boże, na mój dwór, no co ja nie wiem, jak się nazywa dwór. I tego również nadam mu tytuł, ten tytuł. Dzięki temu, nie, temu nie spadło, bo wiem, że to jest mój, mój brat, który jest potencjalnie moim następcą. Dlatego nie dziwię się, że mu nie spada. No dobra, ale musimy teraz sobie wszystkich powyznaczać. Prawie wszystkich, bo jednego oczywiście mam wyznaczonego. No i dobra. Yy, Okej. Tak mi się trochę wydaje, ale to już na koniec filmu sprawdzę, że trochę muzyka jest za głośno. Nie wiem, jak wy do tego podchodzicie. O, dobrze. Postaramy się go zabić. Ten ma no siłę. No trzydzieści osiem to nie jest taka duża siła, ale za to... Aha, bo ja mam mało od wasali. Wasale mnie widzę, że chyba nie lubią. Nie wiem z jakiego powodu. Na pewno krótka, krótkie panowanie to jest podstawowy problem. Yy.
No, ale powoli, powoli widzę, że to się zmienia. Oczywiście na plus. O to nam chodzi. Że się zmienia na plus i na to czekamy. I mimo wszystko religia, religia, religia jest słabo. Słabo jest, że religii tak mało. Yy, mojej religii jest. Moja jakaś half sister. Yy, Aleppo? Aleppo jest daleko. Malorka. Ech. Jedź do, na Malorkę, Majorkę. Powygrzewasz się, hehe. No dobra. Mm, czy tutaj... I czemu nigdy nikogo nie zaprosił niby? Eee, tam idź ty. Postanawiam, że zabiję swojego... A kto będzie wtedy następcą, jak zabiję swojego następcę? Kolejny mój jakiś brat. Ue. Czekam, aż będę miał syna. Tylko że ja jestem, widzę, mam minus pięć do... Ona ma plus piętnaście. Eh. A ten wypowiedział jednak wojnę. To będziemy musieli się złączyć. Czy ten się zgodzi? Jest na takim pograniczu, więc mimo wszystko zaproszę go. Zaproszę. Mimo wszystko dołączył, dobrze. No, tylko żeby jacyś ci nie dołączyli do tego buntu. Bo to by było gorsze. Trzymajcie się. A, nie trzymali się, dobrze. Ale już dołączają nowi, nowe jednostki, nowe świeże jednostki, że tak powiem. I szybko zniszczyliśmy ich. Tak, i możemy ich już całkowicie, że tak powiem... Yy... O co on walczył? Aha, to tamten. Dobra, dobra, już wiem. To tamta wojna o to. I wojna o to. Dobra. Yy, co znowu? Mój wujek jakiś? Ten, widzę, jest mi całkowicie nieprzychylny. Ale jak sprawić, żeby był przychylny, to ja nie wiem. Nie, ten się jeszcze nie zgadza. No dobra. No to jest taki problem, że będziemy teraz mieli dużo, dużo problemów. <laughs> To, żebym teraz powiedział. No niestety będzie troszeczkę tych spraw, yy, które mogą, mogą, mogą być problematyczne. Ale wiele nie koń... już niestety muszę kończyć. Tak teraz zobaczyłem, popatrzyłem na czas, bo kontrolujemy wszystko. Oho, bardzo fajnie. Gdzie to jest, co? Nie wiem. Ale kontroluję czas powoli i widzę, że dwadzieścia minut minia. Dlatego skończymy tylko tą wojnę, już skończymy. I ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. I no cóż, do zobaczenia następnym razem. Cześć.